Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z Bloons T D sześć, odcinek specjalny, ponieważ lada chwila, lada chwila, moi kochani, lada chwila. Za dosłownie dwie minutki, może trzy, może mniej. Hmm, boss rush, dwie minutki trzydzieści sekund się rozpoczyna, tak moi kochani, mamy dwie minutki zatem. Kto jeszcze nie ma ulubionego support kreatora, zapraszam, bardzo miło będzie mi zostać waszym support kreatorem. Dziękuję wszystkim, którzy dokonują zakupu, bo ja dostaję takie informacje, co zostało kupione, ale nie przez kogo, więc nie wiem komu podziękować. Więc dziękuję wszystkim anonimowym darczyńcom. Natomiast widzę, co kupujecie, i Rogue Legendsy, i Fast Tracki, i Double Cache, i ten kod jeden był do tej pory niedokarmiony. Także dzięki wam serdeczne. Druga sprawa, mamy już wszystkie save'y. Dosłownie w każdej mapie mam save'a poza kładem, w którym farmię manki mamonę. W każdej mapie przygotowane save'y na setną rundę Impoppable i będziemy testować. A co będziemy testować, dowiecie się w weekend, bo w weekend będzie dopiero ten odcinek o tym, po co robię te save'y. I Cards and Darts, bo tutaj farmię sobie małpki dwójki, natomiast każda inna mapa jest, zobaczcie, już przygotowana, zasejw-, <clears throat> zasejwowana na Impoppable na rundzie sto, więc już nawet żadnej nie, żadnej nie odpalam. <clears throat> Mamy też w drużynie dwie nowe twarze, więc jestem bardzo, bardzo zadowolony, że ktoś się zgłosił. Zgłosili się i Ohio, i mister Popo. Kupiliśmy sobie nawet Feniksa, więc Feniks tutaj u nas będzie zaraz latał na wyspie. Yy, mamy jeszcze jakieś miejsce, więc jeżeli ktoś chce się pobawić czy w Boss Rushu, czy w C T K-u, to polecam. Udało nam się w C T K-u mm, dwudziestą dziewiątą czy trzydziestą pierwszą drużyną być. Zabrakło troszeczkę do top dwadzieścia pięć. Yy, I <clears throat> ja byłem trzydziesty któryś czy czterdziesty któryś w solo totalu. Też tam zabrakło niecałego tysiąca do top dwadzieścia pięć. <clears throat> Oczywiście wygraliśmy lokala <clears throat> i było fajnie, dlatego też jest Feniks <clears throat> tak szybko kupiony. Teraz będziemy zbierać na, no właśnie, My Team. Dlaczego ja nie mogę My Team zobaczyć, My, my sklep czy coś, gdzie tu jest My sklep? Tu się jakoś to wchodziło, że można było wejść tu do sklepu. O, tu jest nasza wyspa w ogóle. Event ended, ale już Feniks lata, jak widzicie sobie tutaj u nas. A my teraz zbieramy na Krakena, żeby w wodzie sobie pływało coś, bo mamy jedyny jeszcze wodny slot wolny gdzieś tu, nie wiem gdzie on będzie, tu albo tu. I tak już wszystkie sloty będą zajęte. Mamy boss rusha, yy, zapisujemy się na competitive od razu, C T, yy, żeby wszystko było jasne. No idziemy na boss rusha. Moi drodzy, to nie będzie jakiś poradnik w stylu <clears throat> jak zrobić najwięcej, najszybciej i najtaniej. <clears throat> To raczej będzie coś w stylu Bloonarius, tak. To będzie raczej coś w stylu jak szybko zrobić, żeby było szybko i dobrze i mamy osiemset pięćdziesiąt życia, więc on po prostu szybko zginie.
Bohaterowie biorą więcej expa. Standardowo, jeżeli z jakiegoś herosa korzystamy, często będzie to Sauda. Często będzie to Sauda, czasem jakiś tam Etienne pod camo albo co, a często będzie to Sauda. Co my mamy na tego Bloonariusa z takich ciekawych damage'ów? <clears throat> Mamy bumeranga jakiegoś, który coś tam doczyści, mamy jakieś snajpery. Od czego możemy zacząć? No, pff, wy-, wygląda na to, że od spajków albo od samolotów, nie? Od spajków albo od samolotów. Więc przetestujemy. <clears throat> Przetestujemy różne, różne opcje, zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Będziemy się starać to robić dość, dość w miarę mm, szybko, a przede wszystkim y, dość jasno i bez jakichś kombinacji alpejskich. Tu jest szansa, że ten Bloonarius może dość długo stać, że można kombinować z jakimiś paragonami, ale tak jak mówię, osiemset pięćdziesiąt życia to jest za mało, żeby się bawić. Trzeba go po prostu szybko zabić. Jeżeli wystawiamy Saudę, to na strong nie tylko ze względu na to, żeby ona mieczykami biła, ale przede wszystkim, żeby skill był targetowany na strong, czyli żebyśmy ze skillem skakali w Herosa. Od czego zaczynamy zabawę? Zaczniemy zabawę od samolotów. Tak? Zaczniemy zabawę od samolotów. Eee, no, nie jest to jakoś super, no ale dobra, przyspieszymy, przyspidujemy i zobaczymy, nie? Jedziemy na speedzie, skill poszedł tam. <clears throat> Ten początek jedziemy sobie spokojnie na speedzie, trzeba będzie jakiegoś bumeranga dokupić, ale na razie nie zadajemy jakiegoś nie wiadomo jakiego kosmicznego damage'u, więc będziemy się wolno rozpędzać. Ale tak jak mówię, nie jest kwestią wolne rozpędzanie, a bardziej to, jak daleko dojdziemy. Zobaczymy, czy początek od samolotów nam coś przyniesie, czy nie. Klikamy skille Saudy. To jest dla nas najważniejsze. W momencie, jak się nasz samolot troszeczkę rozpędzi, to już jako tako to będzie. Jak widzicie, już czwarty tier samolotu coś tam robi. Walniemy sobie drugi samolot. Zaczynamy od samolotów, moi kochani. Dopóki nic nie likuje, to się nie boimy. Wiemy też, że gdzieś tam niedługo trzeba będzie zacząć się jakimiś kamo martwić, ale to zrobimy samolot. Nie ma druida, więc, więc nie będzie fajnego czyszczenia. Są spajki, więc spajki będą jakimś tam dla nas czyszczeniem. I robimy trzeci samolot, aczkolwiek obawiam się, że tutaj zaczynają być liki, więc trzeba będzie jakiegoś bumeranga tutaj odpalić zaraz. Zbliżamy się też do którejś tam czaszki, więc temu samolotu zrobimy kamo. W ogóle zrobimy kamo, wszystkim już samolotom niech chce mają. No i teraz jakiegoś tam bumeranga sobie ustawimy, żeby tutaj coś doczyszczał w razie, w razie W jakiegoś tam trzy zero dwa na razie i jedziemy. Saudę zapomniałem, hmm, jakiegoś tam trzy zero dwa na razie i jedziemy. Yy, czy będziemy robić na razie bumeranga czwórkę? Nie. Jedziemy następny samolot, kochani. <laughs> Skoro mamy sprawdzać, jak działają samoloty, to sprawdzamy, jak działają samoloty. Tak jak mówię, on ma tak mało życia, że nawet nie będziemy się tutaj stresować tym, czy, czy nam coś wychodzi, czy nie wychodzi. Najprawdopodobniej start jest bardzo wolny, ale tak jak mówię, no, E, gramy teraz taktykę no stress, czyli każdy zwykły człowiek, e, średnio ciemny może sobie tą taktykę odpalić. Mm, bez żadnego stresu. Mamy już tych kilka samolotów. Y, możemy w tej chwili pomyśleć, czy my mamy chatę w ogóle. Nie ma też chaty, więc nie będzie zarobkowania pieniężnego. Nie będzie zarobkowania pieniężnego. Możemy teraz sobie tego bumeranga pod czyszczenie zrobić. Eee, mamy tych samolotów. Ile kosztuje piąty tier tego samolotu? trzydzieści osiem tysięcy, a jeden samolot, który no jest pięć, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści. Dobra, moi kochani, no to robimy tak, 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 tak. I ten samolot będzie piątym pięknym tierem, skoro wyliczyłem. Gdzie ten mój, ten Bloonarius? Tutaj już jest na zakręcie, dobrze, my sobie będziemy tam bić. Co teraz możemy robić? Możemy robić sobie różne w sumie rzeczy. Yy, możemy sobie wziąć snajpera, możemy sobie dalej stawiać samoloty. Yy, nie ma ani alchemika, nie ma nic, więc szukamy jakiegoś dobrego piątego tiera, który będzie w miarę dobry i w miarę tani. Spróbujmy sobie przygridować na spajki czterdzieści dwa tysiące. Chwilę zejdzie, ale skoro bawimy się w wolną grę, to, to czemu nie? Możemy sobie tutaj odpalić jakiegoś zwykłego. To zawsze też dla nas będzie clear. Ten boss jeszcze, go, jeszcze trochę czaszek dostanie po mordzie. Jak widzicie, to jest tak, takie podejście do tego bossa <laughs> mamy teraz, że, że nawet nie chce nam się stawiać towerów, więc stwierdziłem, że będziemy sobie farmić pieniądze. Postaramy się, póki boss będzie żył, zrobić różnymi podejściami, nie? Różnymi podejściami. No i dobra. No to jedziemy dalej, samolocik jakiś damy. Damy jeszcze ze dwa albo trzy samolociki. Co ja też chcę pokazać? Chcę pokazać to, że to nie musi być tak, że wy musicie jakieś tam skomplikowane poradniki z interneta szukać, żeby zabijać bossy. No nie. W boss rushu generalnie chodzi o to, żeby mm, w sumie jak mamy snajpera i mamy spajki, to można by było mm, ustawić takiego pana, nie? Bo to będzie jednak duży boost damage'u, nie? Jest Helka? Helka jest, więc moglibyśmy przenosić Ice'a jeszcze, ale załóżmy, że zrobimy sobie tylko cztery dwa zero na razie Ice'a, nie będziemy się z tym stresować za bardzo. Damage nam rośnie, w porządku. To zróbmy sobie jeszcze na strongu jakiegoś bardzo szybkiego snajperka. Niech on sobie tam strzela, skille klikajmy, nie zapominajmy. Już mamy sześćdziesiąt, dobra, weźmiemy sobie jeszcze samolot. Generalnie tak jak mówię, w tych boss rushach, szczególnie w tych początkowych, pierwszych bossach, to nie chodzi o to, żeby tam bić nie wiadomo ile i się podniecać. Chodzi o to, żeby szybko zrobić ataki, żeby każdy te ataki szybko zrobił, bo zaraz Tak, wiedziałem, że zlikujemy, że to, co tutaj przejdzie, to nas zlikuje. Jezu, jak on poszedł. No, spajki miały nas tutaj powstrzymywać, niestety nie udało się spajkom nas obronić. Yy, więc no, mamy problem. W jaki sposób my mogliśmy jeszcze e, się troszeczkę obronić? Musimy to przemyśleć, w jaki sposób będziemy się bronić, nie? Myślę, że tu sobie nawet jakiegoś Wizarda pięć dwa zero zbudujemy na koniec. Niech on tutaj broni troszeczkę. Damy nawet tutaj Wall of Fire, żeby popalił trochę tego bossa. Nie. O, już widzicie, tam ktoś bił <laughs> osiemset trzydzieści, ktoś za szesnaście władował, potężny damage. Mam nadzieję, że oglądasz i widzisz, że <laughs> stawiając głupie samoloty robi się siedemdziesiąt. <laughs> Nie wiem, jak zrobiłeś szesnaście, ale, ale są, są, są chętni, są specjaliści. Ale to też jest kwestia tego, żeby te zasady poznawać, tak? E, więc ja tutaj nie mam do nikogo pretensji. Mamy siedem dyszek, drugi lik, koniec. Mamy, e, słabo o liki zadbaliśmy, słabo zadbaliśmy o liki, więc musimy się tutaj poprawić w likach. A try again. E, no i moi drodzy, w ogóle zacznijmy od tego, czy jest nam potrzebna Sauda, nie? Czy jest nam potrzebna Sauda. Zaczniemy od tego, że tu gdzieś ten Bunarius sobie wyjdzie, zrobimy sobie spajki na close i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Oj, no dobra, wcięliśmy od razu go, tak? On od razu się wciął, ale to balony nam tutaj psują, za daleko ustawiłem, dobra, bo balony nam kradną? Nie, on też. On też nam kradnie, on też nam kradnie. No dobra, spajki zdają się być w ogóle jeszcze bardziej w tym miejscu przynajmniej ustawione słabo. Słabo nam tutaj dają te spajki. Oj, bardzo słabo, ale obiecałem spajki, to spajki, nie? Obiecałem spajki, to spajki. Czy my chociaż jednego bossa zabijemy tymi spajkami, to nie wiem. Mm. Zginął, dobra, zginął. <laughs> Zginął, dobra. Spike, Spike nam nie wyszedł, więc tego spajka my sobie skasujemy, za to zrobimy sobie początek samolota. No to nie będzie udany run. To nie będzie udany run. Te spajki może wyżej by coś zrobiły, ale te balony, tak jak mówię, lecą nie bardzo. Tutaj coś nam wychodzi. Zepsuliśmy tego runa, ale mamy ticket, zużyjemy. A co? Nie stać. Ten samolot coś robi w ogóle? <laughs> Wygląda na to, że nic. Wygląda na to, że ten samolot to, to mamy... To, to chyba jest poradnik, jak zrobić te trzynaście, które ktoś tam walnął, nie? To jest poradnik, jak zrobić trzynaście, ale nie, uwierzcie mi, zrobimy więcej niż trzynaście. Potrzebujemy się tylko rozpędzić. Gdzie spajki nie były najlepszym pomysłem, mimo wszystko Sauda z samolotem lepiej se radziła. Co dziwo, co o dziwo, bo zazwyczaj spajki sobie lepiej radzą. Dobra, teraz przyspieszamy, bo już nasz samolot będzie dużo więcej łoił. Na razie kamo nie kupujemy, więc jedziemy dalej z następnym samolotem.
Na pewno będzie więcej jak trzynaście, nie przejmujcie się. <laughs> Pomimo takiego gównianego startu obstawiam, że z pięćdziesiąt może siądzie, nie? Więc nie załamujmy się od razu. Yy, jedziemy następny samolocik. Yy, więc samolociki są O P. Jaki my jeszcze możemy start ciekawych zrobić? Za mało pieniędzy na bumeranga, nie? Za mało pieniędzy na bumeranga, żeby tutaj się bawić, aczkolwiek to też jest jakiś pomysł, żeby na przykład przetestować, co zrobi tutaj bumerang. Co zrobi tutaj bumerang? Yy... Można było w, dolszą, w, do, w dolniejszą ścieżkę, ale zróbmy tak. Musimy też zacząć myśleć o czyszczeniu, nie? Musimy też zacząć myśleć pomału o czyszczeniu, dobra. Czyli jakiegoś tam bumeranga szybciutko, szybciutko, szybciutko. No dobra, przeżyliśmy. Szybciutko jakiegoś tam bumeranga trzy zero dwa na razie. Ten mój bumerang tutaj stoi, dostawimy mu koleżkę. Zobaczymy, co te bumerangi zrobią, nie? I tego zrobimy na cztery zero dwa na stronki, nie? No i zobaczymy, zaraz będziemy mieli dwa skille, zobaczymy, co tu się wydarzy. Jeden już zaczyna naparzać, ciach, bach i powinny już dwa naparzać. To jak nam idzie? No ten bumerang naprawdę nieźle sobie radzi, czyli te bumerangi są naprawdę spoko. Nie? Już widzimy, że te bumerangi są naprawdę spoko, więc możemy ich sobie tutaj jeszcze dostawić i pomyśleć o tym, żeby zrobić nawet... Zobaczcie, jak te bumerangi oro robią, duże oro robią. Oj, bo życia, życia tracimy! Dobra, już nie. Za dużo poszliśmy w damage'u, a za mało w obronie. Już szybciutko to naprawiamy. Szybciutko to naprawiamy. Zaraz będzie damage, zaraz będzie defensive, zaraz będzie defensive. Tak naprawdę w tych bossach to nawet nie chodzi o to, jakie towery wybieracie. <clears throat> Może ten początek jest znaczący, ale nawet jak wolno zaczniecie, to w końcu się to rozpędza. W końcu się to rozpędza i w końcu, jak widzicie, dochodzimy... No nie będzie tyle, co było w poprzednim, bo już trolujemy totalnie. Ale co, już zlikowałem? Te spajki niemożliwe. Nie podoba mi się to. Dobra, wyjazd, panowie. Mm, bo miało być ponad pięćdziesiąt, a my tutaj robimy jakieś zabawy, nie wiadomo jak. trzydzieści osiem potrzebuję. Szybciutko, szybciutko, szybciutko. Szybciutko, dobra, mamy drugi samolot, dostawimy sobie jeszcze maga, więc nasze zabawy się skończą tym, że zaraz nie będzie pięćdziesięciu, nie? Yy, strong, yy, faster shooting, no musimy się postarać, pięćdziesiąt, Maćku, pięćdziesiąt, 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 <laughs> bo będzie wstyd. pięćdziesiąt, bo będzie wstyd. Dobra, mamy to, to już jest dużo. Teraz yy, tutaj ognisko. Oho, to już jest koniec. Jest pięćdziesiąt, jest. <laughs> No, moi kochani, więc nawet z tym udało się zrobić pięćdziesiąt. Jest ok, jest ok, mamy pięćdziesiąt. No nie jest to siedemdziesiąt, ale jest. Ale jest, dobra, od czego teraz zaczniemy, żeby się pobawić? Co może nam tutaj coś przynieść ciekawego? Może tak, tak shooterki, może tak shooterki, o, może tak shooterki. Hmm. Niby powinniśmy iść w górną ścieżkę, bo trzy zero dwa może lepiej bić niż dwa zero trzy, ale spróbujmy standardową, standardową ścieżką. Zacznijmy standardową ścieżkę. Ok. Bez saudy, za to mamy dobre takszuterki. No to jedziemy. Te takszuterki coś, ten boss, kurczę, mylą mnie te rozstawienia, niby on tutaj ma pokazane, że się zacznie robić, a wcale się nie robi, nie? Ale zobaczcie, dużo szybciej zabiliśmy pierwszego bossa niż wtedy, nie? Te nasze, te nasze spajkunie coś tutaj robią, nie? Więc sobie jeszcze dostawimy jednego spajkunia. Yy, b, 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 b. Co teraz? Co teraz? Co teraz? Co od razu samolot? Od razu po spajkach samolot? No dobra, dawaj ten samolot. No bo tutaj te spajki to takie są tego. Te spajki to już w ogóle nic nie robią, to jeszcze zrobią, jak będą wracać, więc walnijmy od razu samolot na kamo. Tym będziemy mogli zrobić overdrive'a. Hmm, tu trzeba było go zrobić, to byłby lepszy, ale możemy tu zaplanować jakiegoś overdrive'a. Ok. Wiemy, że mamy tak shootery, które sobie robotę dobrą robią. Dobra, przyspieszmy to trochę. Które robotę dobrą dość zrobiły na początek. Szybko zabiły tego jednego czaszku, czaszkulca. Yy, musimy szybko wjechać z jakimś bumerangiem, chociaż trochę na czyszczenie tego śmiecia, to tutaj będzie nam się przywoływać. Na razie trzy zero dwa i jedziemy speed. Speed my tutaj się nie... Bo często ludzie mówią, o ja nie mam czasu na boss rushe, bo to trzeba dziesięć godzin siedzieć, klikać, kombinować. No nie. Trzeba jakieś schematy poznać, do tych schematów dopasować jakieś tam założenia, do tych założeń do, do, dodać realizację tych <laughs> założeń. I ktoś tam grubo bije tego bossa po dziesięć. Zrobimy temu gościowi niespodziankę i pokażemy go na odcinku, kto on jest. Dobra, wydaje mi się, że tu te tak shootery będą fajnie strzelać w obie strony, co? Na dwóch trackach. Przetestujmy sobie to. A przy okazji nas obronią, co? Troszeczkę. Nie mamy camo, więc mamy problem. Będziemy robić tutaj overdrive'y, to jest pewne. Nie mamy tutaj camo, więc to jest troszeczkę mały problem dla nas. Dobra, na pewno sobie tutaj dla zabawy postawimy też jakiegoś Ice'a na razie tutaj, cztery dwa zero.
Yy, jak my będziemy z obroną stali, to nie mam zielonego pojęcia. Wiem, że to jest nam na razie niepotrzebne i szykujemy overdrive'y. Zobaczymy, czy te overdrive'y tutaj nas trochę wykierują. Przygotujemy tutaj overdrive'y z ice'em i zobaczymy. Przy okazji te overdrive'y troszeczkę doczyszczą te ceramiki, to też nie jest najgorsze. No i zobaczmy, czy te overdrive'y tutaj tego bossa będą klepać. My tu zafundujemy jeszcze tych overdrive'ów. Te overdrive'y będą nam robić robotę mm, w bardzo przyzwoity sposób, nie? Dobra, tu jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa. Też nie powinienem tego robić, tylko wydawać powinienem teraz pieniądze na coś, co bije bossa, nie? A nie coś, co go jeszcze nie zaczęło nawet smyrać po nosa, po nosie. Ale tak jak mówię, nie podchodzimy do tego z ciśnieniem, podchodzimy do tego z fanem, nie? Podchodzimy do tego z fanem, możemy skasować to i to. I powiedzmy, że, powiedzmy, że kochani, yy, pozbieramy pieniądze na dobry samolot. Pyk, pyk, powinien być. Mamy już dobry samolot, to jest dla nas doskonała wiadomość. Doskonała. I teraz musimy jakieś drugie czyszczonko załatwić, więc spajki będą jako takim dla nas czyszczonkiem. No jak widzicie, ta wersja z, z tak shooterami nawet coś tam działa. Mamy już pięćdziesiąt. Problem jest taki, że zaraz będą tutaj kamulce nas zbyt mocno atakować, więc o, to nam się tutaj to nam się tutaj przyda. Przy tych tak shooterkach, przy drugiej ścieżce jak będziemy jechać, to przyda nam się taki triple Moab hmm, też. Jak będą te tak shooterki drugą stronę obijać, to nam się przyda triple Moab. Na pewno możemy to i to sprzedać, więc będzie szybciej triple Moab. Świetnie. Na pewno dodamy tutaj jakiegoś I S A cztery dwa zero. Na pewno dodamy drugiego I S A cztery dwa zero. Dobra. Teraz w jaki sposób my możemy jeszcze pomyśleć o wyczyszczeniu mapy? To jest dla nas troszeczkę problematyczne, co? No zróbmy sobie takiego jakiegoś snajperka, nie wiem, po prostu o takiego na first dwa cztery zero. Będzie miał camo, będzie miał ledy, będzie coś tam sobie czyścił, nie? Yy, Okej, możemy teraz jeszcze sobie pomyśleć o kleju. Hmm. Dłużej czy niech popuje? Niech popuje. Tutaj niech popuje. Tutaj niech popuje. No moi drodzy, wygląda to <laughs> naprawdę nieźle. Czy ja będę to umiał powtórzyć, to nie mam pojęcia. Pewnie nie. I teraz jeszcze walniemy śnieżycą. Dobra, co my tu możemy jeszcze sobie wymyśleć, żeby było takiego o zasięgu dość dużym, dość globalnym, to mm, tego kleja, czemu ja tam na górze postawiłem, to nie mam pojęcia, to jakaś chwilowa zaćma. Dobra, moi drodzy, skoro mamy bronić liki, to spróbujmy je obronić fortecą. To jest tylko siedemdziesiąt sześć tysięcy, zważając na to, że zaraz będziemy tutaj, o, zdejmować pieniądze dość szybko. Dość szybko będziemy zdejmować tutaj pieniądze. siedemdziesiąt sześć tysięcy do fortecy. Porzo w porzo. Zdejmujemy to, zdejmujemy to i forteca za jedną, za jedną czaszkę. Dobra, mamy fortecę, więc jako tako też liki będziemy bronić. No i teraz musimy wymyśleć, yy, no tutaj ten boss wraca, nie? To tutaj te spajki ustawiać. No to jest jakiś pomysł tu się zabudować, ale to wiecie, to wszystko ma jeden minus. To wszystko ma taki minus, że to nie bije kamo i, i zdecydowanie wolę spam po prostu samolotów. E, przynajmniej na razie. Przynajmniej na razie wolę spam samolotów. Czy my dojdziemy do setnej tej... Mm, do setnej... Kurczę, nie ma dochodu takiego zbytnio jakiegoś, bo nie mamy ani chaty, żeby mieć pieniądze z popów. Yy, więc pytanie, czy my jesteśmy w stanie tutaj, nie wiem... Dobra, mieliśmy te overdrive'y tutaj chociaż zrobić, tak? Czy my jesteśmy w stanie tutaj coś zarządzić? Nie wiem, jakiegoś tam gościa tutaj. No pytanie jest takie, czy my się zbliżymy tam do osiemdziesięciu czy dziewięćdziesięciu czaszek, ale to i tak będzie za mało bez jakiegoś chorego eko, żeby ten, żeby yy, zrobić, no, paragon bumeranga, już nie róbmy scen. Natomiast my musimy tutaj się już przygotowywać, bo te balony będą coraz potężniejsze szły, więc jak nie chcemy likować, to teraz musi iść tu jakiś magier yy, i musimy pomyśleć, w jaki sposób globalny damage robić. Taki globalny, globalny, bo to nie wygląda dobrze. Dobra, poszedł tam sobie magier, ty sobie bijesz, mamy osiemdziesiąt trzy. To nam już jest niepotrzebne, mamy trzydzieści tysięcy. W sumie ten boss sobie idzie tutaj, to możemy postawić na strongu takiego snajperka też. Możemy sobie spróbować zrobić ninja bombera na strongu. Możemy to skasować. Ninja Bomber czterdzieści tysięcy. Kurde, podchodzimy pod dziewięćdziesiąt. Powiem wam, że ten start z tak shooterami był broken. <laughs> Ale moi kochani, dostaliście yy, żywy dowód na to, że to nie jest tak, że to są jakieś złote środki, złote rozwiązania i w ogóle. Dobra, spróbujmy przypilnować jeszcze jakiegoś lika w jakiś magiczny sposób. Nie wiem kompletnie w jaki mógłbym tutaj lika obronić jakimś bumerangiem pięć zero dwa, powiedzmy. osiemdziesiąt dziewięć. No i moi drodzy, taka dziewięćdziesiątka jakby weszła, no to sobie pomyślcie, moje ataki To by zrobiły. sześćset dwadzieścia trzy już życia jest, nie? My jeszcze tego bumeranga kupimy, nie? I to jest koniec. dziewięćdziesiąt. No i my, kochani, zobaczcie, <laughs> różne podejścia do gry, różne taktyki, <laughs> różne próby. Yy... Widzieliście, że tu nic nie było wyreżyserowane, bo nagrywaliśmy odcinek, dopiero się boss rush, rush zaczął, więc nic tutaj nie ściemniałem, nie kombinowałem, nie oszukiwałem, ale to o to chodzi, moi drodzy. Obczaić sobie jakieś podstawowe zasady, podstawowe reguły, ich się trzymać, cisnąć. Jak ktoś chce mieć dobry wynik, to może jeszcze usprawnić moje trzecie podejście, bo na pewno można, jeżeli dałoby się jakieś eko wykręcić, to może nawet by i Paragon Bumeranga wjechał. No i zobaczmy, kto tutaj tak się bije z nami. Ohio pięćdziesiąt, mister Popo trzydzieści siedem, Ohio trzydzieści siedem, mister Popo czterdzieści siedem, to kto tam po dziesięć bił? Halo, mister Popo szesnaście. <laughs> Pozdro. Ohio czterdzieści, mister Popo czterdzieści siedem. Mamy pierwszą próbę, widzicie, to jest też tak, że tu trzydzieści siedem, że ludzie się testują, bawią i to o to w tym trybie chodzi. Także nie stresuj się tym szesnaście, bo odbiłeś się od razu do czterdziestu siedmiu, więc jestem zadowolony. Boss nam tutaj puchnie, zostało mu już, już jest ponad połowa życia za nim, więc zaraz będziemy nagrywać drugiego bossa bicie, bo, bo ten to zaraz spuchnie. A tymczasem dzięki wam serdeczne, pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o komentarzach i podchodźcie do boss rusha w taki oto sposób, jak ja podchodzę, czyli bez ciśnienia, bez szukania jakichś kosmicznych poradników z internetu. Bijcie po prostu to, co umiecie. Starajcie się ulepszać to, co robicie i tylko tyle. Jeżeli sami dojdziecie do tego, jak z każdym atakiem robić więcej, to jest większa satysfakcja i większa radość. No i zapraszam do drużyny, jeszcze jakieś miejsce znajdziemy, jeżeli ktoś ma ochotę, piszcie w komentarzu. To tyle, kochani moi drodzy. Do zobaczyska, trzymajcie się, siemanderko i pa pa!